Witamy bardzo serdecznie wszystkie dzieci. Wiemy, że trwają jeszcze ferie zimowe, a dzisiaj chcieliśmy sobie porozmawiać o naszych czworonożnych przyjaciołach i dlatego też postanowiłem zaprosić pana Witolda Bensza, naszego weterynarza, ulubionego w Strzelinie i w okolicy weterynarza.
Cześć, dzień dobry.
Panie Witku, witam bardzo serdecznie. Mamy też, no właśnie, kogo my tutaj mamy?
Witam, dzień dobry. Daisy.
Daisy. Daisy.
Dyzia.
To jest piesek rasy?
Cocker Spaniel.
Mhm, taki bardzo przyjazny piesek.
Bardzo przyjazny piesek. Także to akurat moja ulubiona rasa.
O, Panie Witku, tak na dobry początek, bo program jest dla dzieci, bo tak jak powiedziałem, trwają ferie zimowe.
<laughs>
Bardzo dużo dzieci marzy o tym, żeby mieć zwierzątko. Najczęściej mówią o pieskach, o kotkach, a ja mam takie pytanie na dobry początek. Jakie pana zdaniem trzeba spełniać kryteria, aby być dobrym właścicielem takiego zwierzątka?
Także myślę, że takim podstawowym kryterium jest to, że nie chcecie mieć zwierzątka po prostu dlatego, że chcecie mieć zwierzątko, tylko dlatego, że chcecie mieć przyjaciela. Czyli trzeba mieć świadomość tego, że to musi być obustronna relacja, prawda? Czyli nie tylko to zwierzątko jest dla nas, żeby nam sprawić jakąś radość, tylko my musimy też pamiętać o tym, że musimy dbać o to zwierzątko. Czyli musimy pamiętać o jego potrzebach. No i muszę powiedzieć, że jednak większość dzieciaków, większość ludzi tak podchodzi, ale nie zawsze tak jest. Często idziemy za modą, kupujemy zwierzaka, a później brakuje nam jakoś już siły, żeby dokończyć nasz cel i zająć się nim prawidłowo. Więc to jest chyba podstawowe kryterium, że szukamy przyjaciela, czyli kogoś, z kim możemy nawiązać relację.
Mhm.
Ale to musi być zawsze relacja obustronna, prawda? Także pamiętajcie o tym, jak będziecie marzyć o zwierzęciu, musicie zapytać się, czy jesteście w stanie zadbać o jego potrzeby, a nie tylko o swoje potrzeby.
Mhm. Mhm. A no właśnie, czyli bądźmy odpowiedzialni. Bierzemy pieska, to musimy pamiętać o tym, że trzeba go wyprowadzać na spacer. Czasami to bywa tak, że piesek sobie o 5 rano już chce wyjść, a my wtedy mówimy nie, nie, my będziemy spać do 8 na przykład.
Tak, i najczęściej wtedy rodzice przyjmują tą, a to nie o to chodzi.
O!
To nie bierzemy, jeżeli dzieci chcecie mieć psa, to niestety, ale musimy pamiętać o tym, że wasze życie się zmieni.
Haha. A no właśnie.
<laughs> Będziecie dużo chodzić na spacery, ale to też właśnie widzę to po sobie, to nie na tym polega, bo rodzice bardzo chętnie przyjmują tą rolę i rano dziecko niech sobie pośpi, a to nie tak ma być. To jednak jeżeli wzięliśmy psa, to po to, że musimy jednak wstać rano, wyprowadzić psa.
A no tak, nakarmić.
No może wieczorem rodzice mogą przejąć tą pałeczkę, ale tak to wygląda.
Tak.
Ale w większości przypadków jednak tak się zdarza, że to rodzice przejmują tą rolę, ale jednak <laughs> powinno to być tak, że to działa obustronnie, prawda? Czyli...
Czyli nim podejmiemy taką decyzję, to się dwa razy zastanawiamy i później przejmujemy obowiązki.
Dokładnie.
Pamiętamy też o tym, że takie zwierzątko może też na przykład zachorować, prawda? I też trzeba wtedy się nim zająć.
Oczywiście. To tak jak człowiek, oczywiście.
Tak.
Chorują i to nawet dosyć często, więc pamiętajcie o tym, że samo podjęcie decyzji o tym, że będziecie mieli zwierzę i finanse na to zwierzę, bo wiadomo, że nie zawsze przygarniamy, czasami kupujemy, to jednak wiąże się to z tym, że trzeba mieć pamięć o tym, że jeszcze w międzyczasie też się coś zdarzy, czyli zwierzę zachoruje, to też kosztuje.
No tak. Mhm.
Pamiętajcie o tym, że musi dostać jeść, musi mieć jeszcze różne rzeczy jak posłanie, klatki i tak dalej, więc to są finanse, na które musimy być przygotowani, a często jednak podejmujemy decyzję o zwierzaku tak dosyć chaotycznie i na podstawie jakiegoś impulsu, bo nam się spodobało, prawda?
No tak. A no właśnie, a no właśnie.
Tak zwane mody na psy, mody na koty, to dosyć często teraz się to zdarza, że jak ktoś już zobaczył jakiegoś pieska, to chce mieć takiego samego i my to zauważamy bardzo często.
Hmm. Hmm. A teraz, panie Witku, troszeczkę o jedzeniu powiemy.
Także
Ja tutaj przytoczę taką historię, taką sytuację, którą widziałem na własne oczy. A, no tam sobie piesek pochodzi, nic nie szkodzi, o, już jest z powrotem z nami.
przepraszam.
No bo tak, jest dużo zwierzątek takich bezdomnych. Najczęściej są to koty, teraz w okresie jesienno-zimowym no, widać, te kotki sobie chodzą, przychodzą, gdzieś tam podchodzą pod klatki i tak dalej. I ludzie, no, w przypływie dobroci teoretycznie je karmią. I widziałem taką sytuację, kiedy do takiej puszeczki zostało wsypane jakiś stary boczek, kawałki starej kiełbasy, chleba. I to był posiłek dla biednego kotka. Czy tak należy karmić zwierzęta?
Tak, panie Darku, właśnie to też ubolewam nad tym strasznie, że traktujemy nasze zwierzęta tak samo te, które żyją koło nas, bezdomne czy takie dzikie, jak śmietnik, prawda?
A no właśnie.
Tak samo robimy z ptakami, no niestety. Niestety pamiętajcie, że to, co my jemy, wcale nie znaczy, że ono jest najzdrowsze. Nasze nawyki żywieniowe naprawdę nie służą nam, a tym bardziej naszym zwierzętom.
Hmm. Hmm.
I powiem wam, że to naprawdę rzeczy, które wyrzucamy, są teraz tak konserwowane, że one się nie psują w sposób prawidłowy.
Hmm.
Słuchajcie, jak wyrzucimy jakieś rzeczy, dlaczego niektóre restauracje zamykają śmietniki? No bo to jest trucizna, jak je wyrzucimy na drugi dzień, one się źle psują po prostu i to naprawdę poleży jeden dzień i to jest zepsute.
Hmm. Hmm. Mhm.
Słuchajcie, to lepiej zastosować naprawdę karmę dla zwierzaka, bo ona jest przeznaczona do tego, żeby była dłużej świeża. Jak jest liofilizowana, czyli sucha karma, ona może dłużej postać.
Hmm.
Dlatego jednak zastosujmy karmę dla zwierząt, bo nasze jedzenie naprawdę tym zwierzętom nie służy, a tym bardziej, jeżeli poleży jeden dzień gdzieś i jest już do wyrzucenia.
Hmm. No właśnie.
Także
Czyli chcemy nakarmić bezdomnego kotka, to kupujemy taką karmę dla kotów, dajemy do miseczki.
najlepiej suchą, żeby się nie psuła i niech sobie tam stoi wtedy.
Mhm.
Tylko też pamiętajcie o tym, że nie wystawiamy jedzenia gdzie popadnie. To mnie też bardzo trochę martwi, że wszyscy wykładają jedzenie ogólnodostępne. Niestety później widzicie to, że po całym mieście chodzą lisy.
No właśnie.
To są zwierzęta, które są dzikie. One nie powinny mieć jedzenia wszędzie. Chodzą lisy, chodzą kuny przez ilość jedzenia, która jest wszędzie wyrzucana.
Mhm.
Jak chcecie, to karmcie koty w takich miejscach, które są jakieś okno od piwnicy otwarte, jakieś miejsce, gdzie nie będzie dostępu dla dzikich zwierzaków.
Mhm.
Także no niestety.
A ptaki, panie Witku, czym karmimy? Takie na przykład, nie wiem, gołębie, czy też...
No właśnie o to chodzi. Nie używamy do tego starego chleba, bo nasz chleb niestety zawiera wiele konserwantów, spulchniaczy i tak dalej.
O, właśnie.
On jest solony przede wszystkim. Jak takie zwierzę poje takiego chleba, ono później musi napić się wody, nie ma skąd w zimie napić się wody, prawda?
O. No właśnie. Bo na przykład kałuże zamarznięte.
Bo nie ma kałuż, także ono umiera po prostu.
No tak.
Fajnie, one się rzucają na jedzenie i tak dalej, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli chcemy karmić ptaki, to karmimy je ziarnem, jeżeli to są takie ziarnojady, prawda?
Mhm. O.
Także inaczej karmimy też oczywiście sikorki, inaczej karmimy ziarnojady.
O.
<laughs> Dyziu, Dyziu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O, proszę. Chce z nami tutaj, chce sobie z nami porozmawiać, tak? O, no właśnie.
<laughs> Mój pies też cierpi na tym, że ludzie wyrzucają jedzenie, powiem wam szczerze, bo zjada wszystko, co się rusza pod domami, jak chodzę na spacer i mnie to też martwi, więc dlatego błagam, nie wyrzucajcie, nie dawajcie jedzenia gdzie popadnie, tylko w określonych miejscach.
A no właśnie. Czyli apelujemy o to właśnie, szczególnie teraz w tym czasie, bo to czasami bywa tak, że chce niby ktoś pomóc i w dobrej wierze niby działa, okazuje się, że nie tylko nie pomaga, ale i bardzo mocno szkodzi.
Dokładnie.
A więc właśnie. A teraz, panie Witku, tak, nawiązując jeszcze do tego, że jest dużo takich zwierzątek różnych bezdomnych, kiedy ktoś zauważy przypadkowo zwierzę leżące, wymagające pomocy, nie wiem, z jakąś złamaną nóżką, albo jest świadkiem wypadku, jak kot wpada pod auto, co wtedy zrobić?
Słuchajcie, jeżeli jesteście na tyle już starsi i decyzyjni, możecie podjąć decyzję o tym, że pomożecie sami, ale wtedy trzeba mieć świadomość, że trzeba mieć jakiś transport. Pamiętajcie, żeby nie podchodzić do takiego zwierzęcia, jeżeli nie wiecie, jak ono się zachowa, tylko poobserwować je, w jakim ono jest stanie. Może być w stanie szoku, więc może was ugryźć, jeżeli o to chodzi, więc lepiej, żeby był ktoś dorosły, kto wam w tym pomoże. A jeżeli nie, to pierwsze, co robicie, to dzwonicie na Straż Miejską.
Mhm.
Straż Miejska wie, kto się takim zwierzęciem zajmie. Dzwoni do lekarza, który akurat może podjechać, przyjedzie i pomoże takiemu zwierzęciu, więc lepiej, jeżeli nie jesteście w stanie mu pomóc sami, to lepiej zadzwonić na Straż Miejską.
Mhm.
Ja mówię, jak to jest większe zwierzę, potrącony pies albo na przykład kot, który nie może się poruszać, ale nie wiecie, jak zareaguje, to właśnie mówię, lepiej kogoś dorosłego albo Straż Miejską.
Mhm.
A jeżeli to jest jakiś ptaszek, jakiś bardzo mały kotek i tak dalej, i go weźmiecie, to pamiętajcie o tym, że Jeżeli jesteście w stanie mu zapewnić taką opiekę, to jak najbardziej, a jeżeli nie, to jednak żebyście się zwrócili do kogoś, kto się tym zajmuje, czyli do lekarza, powiedzieć rodzicom, żeby zadzwonili do kogoś, kto się tym zajmuje.
Mhm. Mhm.
Rodzice też mają do dyspozycji straż miejską, lekarzy, którzy mają podpisane umowy z gminami i takimi zwierzętami się mają obowiązek zajmować.
Mhm.
Także tak to wygląda, ale nie podchodźcie do każdego zwierzęcia, które wymaga pomocy, bo nie wiecie, jak ono się może zachować.
A no właśnie, to jest bardzo ważne. Mhm.
Jeżeli pies jest na przykład potrącony, może go coś boleć, a wy będziecie chcieli mu pomóc, może was ugryźć, więc lepiej, żeby to zrobił ktoś dorosły, bo mówię, może być różnie, nie?
Czyli widzimy coś niepokojącego, jesteśmy sami, prosimy osoby dorosłe i wzywamy pomoc dopiero wtedy i nie wchodzimy od razu.
Tak. Tak. Tak samo z ptakami, bo bardzo często nam się zdarza, bardzo dużo nam przynoszą ludzie ptaków potrąconych, ptaków, które wypadły z gniazd, które jeszcze nie potrafią latać.
Tak. Mhm. Mhm.
Nie zawsze jest tak, że taki ptak, który leży pod drzewem, wymaga naszej pomocy.
O.
Oczywiście, że jest taka sytuacja, gdzie są nieopierzone takie jeszcze ptaki, które wypadły z gniazda. No, im tak szczerze mówiąc niewiele już pomoże, bo jeżeli ich nie odkarmimy, no to wtedy dzieciaki nam je przynoszą, robimy próbę odkarmiania takich ptaków.
Mhm.
Czasami się to udaje, czasami nie, ale powiem szczerze, jeżeli widzimy ptaka, który sobie skacze pod drzewem, ale nie może polecieć, nie zawsze wymaga tego, żebyśmy go złapali i przynieśli do lekarza, bo on często wypada z gniazda, jest pod drzewem, ale pomimo tego, że wypadł, to jeszcze jest obsługiwany przez swoich rodziców i czasami potrafi naprawdę nauczyć się latać.
O.
On, jeżeli to jest taki skoczek, że tak powiem, to, a często ludzie nam takie ptaszki łapią, przynoszą, on jest wtedy wyrwany z tego środowiska.
O. <laughs> No tak.
Nie za bardzo, zostawcie takiego ptaka, poobserwujcie, jeżeli on sobie skacze, ale nie leci, zostawcie na razie i tak dalej, nie? Jak widzicie, rzeczywiście jest słaby, skulony, nie chce, nie ma reakcji, no to wtedy tak, wtedy trzeba go przynieść, być może jest pogryziony albo trafił na druty elektryczne.
Mhm. Mhm. To wtedy tak.
I takiego ptaka bez problemu możecie złapać, przynieść i tak dalej, ale nie łapcie każdego ptaszka, który leży gdzieś tam pod drzewem, poobserwujcie go, czy on się porusza, czy skacze, czy jest żywotny i tak dalej, nie?
Mhm.
Także taka reakcja. Nie każde zwierzę, które jest w naturze, potrzebuje naszej pomocy, prawda?
No tak, i to też trzeba umieć. No tak, bardzo ciekawe informacje, ale musimy kończyć nasz pierwszy odcinek.
No.
Dziękujemy panu Witkowi za to, że tutaj z nami dzisiaj jest i zapraszamy do oglądania drugiego odcinka. Pozdrawiamy serdecznie.
Dzięki.